Cześć! W dzisiejszym filmie nauczymy się, jak zrobić ciasto kruchy budyniowiec z wiśniami ze słoika lub mrożonymi. To proste, dość szybkie i tanie ciasto, idealne na podwieczorek. Zaczynamy od przygotowania ciasta. Do mąki, proszku do pieczenia i cukru pudru dodajemy zimne masło i rozcieramy palcami. Gdy masło będzie w małych kawałeczkach, dodajemy jajko i szybko zagniatamy. Zazwyczaj do kruchego ciasta dodajemy same żółtka, ale to ciasto udaje się świetnie z całym jajkiem. Jeśli ciasto będzie zbyt klejące, można dodać więcej mąki, ale nie dodawajcie za dużo, by ciasto nie wyszło twarde. Ciasto dzielimy na większą i mniejszą część. Większą wylepiamy spód blaszki. Jeśli lubicie kruche ciasta, po tym filmie zobaczcie mój przepis na jabłecznik z budyniem. Wkładamy obie części do zamrażarki na 10 minut lub kilka godzin albo całą noc do lodówki. To bardzo ważne, by ciasto było dobrze schłodzone. Schłodzony spód nakłuwamy widelcem i posypujemy bułką tartą. Jeśli podoba Wam się ten przepis, nie zapomnijcie o polubieniu filmu i subskrypcji kanału. Podgrzewamy połowę mleka z cukrem. Do gorącego dodajemy kakao i dokładnie mieszamy. W pozostałym mleku mieszamy proszek budyniowy i dodajemy do gorącego mleka. Gotujemy do zgęstnienia. Nakładamy dokładnie odsączone wiśnie. Jeśli używacie rozmrożonych, warto wcześniej wymieszać je ze skrobią ziemniaczaną. Gorący budyń wylewamy na wiśnie.
Na wierzch kruszymy pozostałe schłodzone ciasto. Ciasto ma być w dużych, grubych okruchach. Małe okruszki rozpuszczą się od razu na cieście. Pieczemy w 200 stopniach około 45 minut. Gdyby za szybko się rumieniło, należy zakryć je od góry papierem do pieczenia. Gotowe ciasto posypujemy cukrem pudrem. Kroimy dopiero po całkowitym wystudzeniu. Dokładny przepis znajdziecie pod filmem i na mojej stronie lekcjewkuchni.pl. Zachęcam do polubienia filmu i subskrypcji kanału. Smacznego!